Cześć, może wiesz, a może jesteś tą osobą, która nie wie, ale każda firma, korporacja, którą reprezentują różne social media, ma często kilka pod sobą. I tak, na przykład Zuckerberg jest właścicielem Facebooka, Instagrama i WhatsAppa. Elon Musk wykupił niedawno Twittera. A do Google należy między innymi YouTube oraz oczywiście przeglądarka Google Chrome. I tutaj chciałbym powiedzieć dzisiaj ciekawostkę na temat YouTube'a. Co takiego wprowadzili nowego i warto wiedzieć. Na stronie Support Google w zakładce YouTube czytamy najnowszą aktualizację i informację. Zmiany dotyczące linków YouTube, aby ograniczyć ilość spamu i liczbę prób oszustwa trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zaczniemy wyłączać możliwość klikania linków w komentarzach w YouTube Shorts i w opisach filmów Short. Ta zmiana będzie wprowadzona stopniowo. dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wycofamy też linki na banerach i wprowadzimy nowy sposób wyświetlania ważnych linków na stronie kanału. Od dziesiątego sierpnia możesz więc zacząć przygotowywać linki, które będą widoczne na profilu kanału. Twoi odbiorcy będą mogli zobaczyć je od dwudziestego trzeciego sierpnia. Oczywiście więcej informacji znajdziesz na stronie Google, w zakładce Support związanej z YouTube'em i wieloma innymi. Pamiętajcie sprawdzać aktualizacje i bądźcie czujni, co klikacie. Zostaw komentarz, polub, zaobserwuj i daj znać, co ty myślisz.